Dzień dobry, witam Państwa w Oleśnickim Domu Spotkań z Historią i chciałabym zaprosić na Noc Muzeów, która odbędzie się 16 maja 2015 roku. Od 18 zapraszamy do Oleśnickiego Domu Spotkań z Historią na promocję książki Pawła Mijajskiego pod tytułem Skarb groszy praskich w Oleśnicy. Potem odbędzie się rozwiązanie konkursu na legendę pod tytułem Skarb znaleziony w ogrodzie. O atrakcjach towarzyszących odpowie Małgorzata Wojtczak z Młodzieżowej Rady Miasta.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na nietuzinkowe zwiedzanie Oleśnicy z Młodzieżową Radą Miasta. Tego wieczoru otwarte będą wszystkie oleśnickie zabytki. Cała impreza zaczyna się o godzinie 19 pod Powiatowym Centrum Edukacji i Kultury. Mamy nadzieję, że ta forma spędzenia Nocy Muzeów przypadnie Państwu do gustu. Liczymy na liczne przybycie.